Halo, halo, cześć, dzień dobry. Witam ponownie na zniszczonych pustkowiach Mojave w już trup, albo w trip. Właśnie, w trip. Na pewno w trip, a żeby nie po prostu nie walnąć gafy. Jesteśmy w strip, nie trip, tylko strip. Zanim pójdziemy dalej i ogarniemy, dlaczego akurat ten Benny zostawił na nas pułapkę, suchy żarcik na dzień dobry. Jak supermutant Fallout New Vegas nazywa swoje ulubione jedzenie? Radaway z dodatkiem mięsa z Deathclawa. Ha, ha, ha. A skoro dotarliście już do tego pięknego, śmiesznego, nudnego momentu, wpiszcie w sekcji komentarzy komentarz dla zasięgu. A jak nie wiecie, co wpisać, wpiszcie po prostu lubię placki. No to lecimy sobie z dalszymi zadaniami. W ogóle ja bym chciał odzyskać swoje giwery i spluwy, ale to pewnie tylko i wyłącznie, gdy pewnie opuszczę ten cały budynek. Okej, ja bym się chciał dowiedzieć, dlaczego mnie chcieliście wszyscy zabić. A co my tu mamy? Drzwi? W drzwiach? A w drzwiach wszystko puste. Filiżaneczki nie tylko puste. Tu? O, chipsy ziemniaczane. Bogactwo w tych świecie. Co ty masz na twarzy? Co ty coś jest? Nie, nie, te supermutanty są naprawdę dziwne. Interkom ochrony, dobra. W tops. Mamy przeszukać pokój Bennego. Wyżej już nie ma wejścia, wyżej już nie ma wejścia, dobra. Pino Django, Pino Django. Drzwi do Ace Street.
I wonder where Benny ran off to.
What the fuck is that? Okej, tu jest zejście na dół. Pojedź windą na 13 piętro. No tutaj wątpię.
Worry about me, dearie. Your grandma knows how to.
What the fuck is that? Zaraz, zaraz. Tutaj coś jest grane.
Tu jest ewidentnie coś do otwarcia, ale ja klucz jakiś potrzebuję. Dobra.
You dig this crazy scene or what? I hope Swank's smarter than Benny.
Wymaga klucza, ale ja klucz wziąłem.
You dig this crazy scene or what?
Hope Swank's smarter than Benny.
I wonder where Benny ran off.
Nie rozumiem. Problem jest to, że ja w poprzednim odcinku wziąłem ten klucz do pokoju Bennego. What the fuck is that? Pan tak? Co ty tu tworzysz? Kim ty jesteś?
Hey! Hi there! Good to meet you. What can I do for you today?
Chcę wiedzieć, dlaczego mnie chcieli wszyscy zabić. Zdarzyło ci się ostatnio widzieć Bennego?
Sure. He came through here in a big hurry. Didn't even stop to say hello. I think he went down his secret escape elevator out in the hall.
Okej. Co tutaj robisz?
Good question. My function is to monitor Mr. House's data network and decode his encrypted transmissions. Allow me to introduce myself. I'm a PDQ-88B Securitron, but you can call me Yes Man.
Pan tak, a cóż to za imię?
It's what Benny always called me, probably because I'm programmed to be so helpful.
Dobra. Benny przeprogramował Securitrona bez niczyjej pomocy?
Oh, he had some help. A lady friend of his. She said something about living in a fort over in Freeside, but that's all I remember.
Benny ukradł mi platynowy szton. Czy wiesz, do czego on służy?
Sure. Benny had me look at it a bunch of times. It's a data storage device, kind of like a holotape, but a lot more advanced. As for what's on it, well, some of Mr. House's data transmissions made it sound like the chip could upgrade his defenses somehow. That's just a guess, though. The chip's a proprietary format. You need special hardware to read the data on it. There are two locations with non-standard hardware on the network, the Lucky 38 and an underground facility at Fortification Hill. I'd look there.
Okej, co Benny zamierza zrobić ze sztonem?
Oh, he wants to kill Mr. House and use the platinum chip to copy my neurocomputational matrix onto the Lucky 38's mainframe. That should give me control over all Mr. House's defenses, most prominently his Securitrons. And then I just do what Benny tells me. Easy peasy.
Już chyba wiem, dlaczego pan House jest o wiele lepszym niż wy.
Bardzo chętnie dzielisz się informacjami.
I was programmed to be helpful and answer any questions I was asked. I guess nobody bothered to restrict who I answer questions for.
Aha, czyli zrobiliśmy bank informacji od tak. A co jeśli to ja zechcę przenieść Nowy Vegas i nie podzielę się z Benem?
Then I'd have to help you. I mean, it seems pretty obvious Benny wouldn't want me to, but hey, not my fault I can't say no.
Jakie są szczegóły tego planu?
Again, goal number one is to eliminate Mr. House and install my neurocomputational matrix on the Lucky 38's mainframe. Given how you're a new arrival, I also recommend that you get to know some of the region's tribes, so you can decide how you feel about them. By the time you finished up all of that, the Legion should be close to attacking Hoover Dam, and we'll execute the last phase of...
Co wy macie z tą zaporą? Załóżmy, że panu House miałby się przytrafić wypadek. Jak mogłoby się to zdarzyć? Czyli mam spytać te ugrupowania, czy poprą niepodległe Vegas?
Oh, no, I didn't mean that. Who needs their support? The Securitrons will be all the support you need. What I meant is, you should get to know these tribes and decide which ones you like and which you don't. You know, shape the future of Vegas. Choose your neighbors. If you like a tribe, leave it alone. Or, if a tribe is nasty or going to be a problem, go ahead and exterminate it. It's whatever you want to do.
Jakie ugrupowania wypadałoby poznać?
There's a bunch. Some of them you've already met, like the chairman, for instance. I think you should visit the other families on the strip, the Omertas and the White Glove Society, so you know what makes them tick. And there are some important groups farther from the strip, too, like the Boomers, the Great Khans, and the Brotherhood of Steel.
O, porozmawiamy jeszcze o tych ugrupowaniach, które muszę poznać. Okej, nie co to za miejsce? Bunkier w Fortification Hill, powiadasz. Załóżmy, że panu House'owi miałby się przytrafić wypadek. Jak mogłoby się to zdarzyć?
It makes me feel really dumb to admit this, but I don't actually know.
No ja byłem.
I've never been inside the Lucky 38. No one has. Mr. House is in there, though. It's the central node of his entire network.
Udało mi się wejść do Lucky 38.
You have? Wow, that's amazing. You can murder Mr. House whenever you want. I mean, Benny was always scheming about how he was going to get into the Lucky 38, but you already took care of that. Wow. The other thing you're going to need is the platinum chip. You know, the one Benny killed a courier for over near Goods.
To ja jestem tym kurierem.
Co wiesz o kurierze, którego zabił Benny? O.
I knew he was carrying the platinum chip, and I knew right where Benny should wait for him. That's why Benny put me here, to monitor Mr. House's data transmissions. They're all encrypted, of course, but I'm quite a decryptor. Did you know that Mr. House spent 812,545 caps hiring salvage teams to find the platinum chip? Just in the last year alone? Of course you didn't.
8 baniek.
Or that there were 7 couriers, but 6 of them were carrying junk. How about their exact routes and the mercenary teams that screened them? I knew all that. Pretty smart, huh?
To ja jestem tym kurierem, do którego Benny strzelał.
<laughs> I know that's not true, because you still have a head.
Aha. Mówię poważnie.
<laughs> That's not funny, you getting shot in the head. I really shouldn't have taken so much pride in how I set that up, huh? I feel really bad right now.
Aha, czyli to ty mnie tak naprawdę chciałeś zabić. Spoko. Wygląda na to, że Benny uciekł z platynowym sztonem.
No kidding, he was running fast. He better pace himself. He has to run all the way to Fortification Hill. There's an underground facility there that might have the special hardware required to use the data on the platinum chip. It's too bad Caesar's Legion built its camp right above it. Talk about inconvenient. The platinum chip is the key to overriding and exploiting Mr. House's defenses. Did I just say exploiting? That's not a very...
Okej, czyli ja już wiem chyba, kto lepiej, żeby rządził Vegas. Pan House. Kiedy już uda mi się zdobyć platynowy szton, co dalej?
I'd take it straight to Mr. House if I were you. He'll think you're helping him out. Then, when he's not looking, kerpow! The big question is whether to give him the chip before you do him in. He's the one who'll know exactly what to do with it after all. He might upgrade his defensive capabilities right away, or even unlock new ones. But then those defensive upgrades might make it harder for you to finish him off. Hard to say. <laughs> It's up to you. Let me know when it's done and I'll roll over to the Lucky 38. If I'm right about the chip, I should be able to install myself on House's mainframe. This is going to be great. I'm going to help you accomplish so much, whether I want to or not.
Okej, dobra, do widzenia. Nie, bunkier Fortification Hill, powiadasz.
Right. It's one of 2 locations on Mr. House's network with non-standard hardware. My guess is it has a reader that can decode the chip. And who knows what else, maybe a giant robot or something.
Sprawdzę to.
Neat. Let me know what you find out.
Do widzenia.
Come back later if you need anything.
Dobra.
Opcjonalnie. Chwila, do czego to prowadzi ten bunkier? Ja pierniczę, on poleciał. Rancho aż tutaj, ja cię kręcę. Zabij, odzyskaj opcjonalnie znajdź bunkier pana House i ukrytą pod fortecą Legionu Fortification Hill. O, nawiąż kontakt z Bractwem Stali. By mogło być dobre. Ło kurcze. Ło kurde. Te ugrupowania trzeba ogarnąć, a najlepiej Bractwo Stali ogarnąć. Dobra, okej. Tam jest ślepa ściana, ślepy zaułek. Pójdziemy w drugą stronę, zobaczymy, coś tam się dzieje ciekawego. Może jakieś wyjście. Zjedź windą na niższy poziom. Czyli potrzebuję tutaj co? Klucza, którego oczywiście nie mam. Zepsuty terminal. Dobra. Zepsuty terminal. Pan tak. Duże łóżko, odpocznij. Super zapisywanie. Regeneracja zdrowia, jesteśmy w pełni zregenerowani. Możemy stąd wychodzić. Jeszcze ten pan tak pewnie nas zastawił pułapkę. No zajebisty gościu, nie ma co. A mogę ukraść, bo ja ich tak was nie lubię. Na dół. Okej, czyli wychodzi na to, że trzeba lecieć na początku może do Bractwa Stali, nauczyć się noszenia pancerzy wspomaganych.
How's it hanging?
Jak leci? Bardzo dobrze leci. Aż muszę się podrapać. Dobra, wychodzimy.
The eyes of the mighty Caesar are upon you.
O!
He admires your accomplishments and bestows upon you the exceptional gift of his mark.
Cezara.
Any crimes you may have perpetrated against the Legion are hereby forgiven. Caesar will not extend this mercy a second time. My lord requires your presence at his camp at Fortification Hill. His mark will guarantee your safe conduct through our lands. Incidentally, it will interest you to know that the man you seek has fled the Strip and is likely making haste for Caesar's camp as
O! Amnestia dla nas. Znów ty? Jak ci się udało mnie znaleźć? O czemu Cezar chce mnie widzieć?
well. Go to him, and you will understand. Seek Caesar by way of Cottonwood Cove, south of Nelson. The Cursor Lucullus will be waiting.
Kolejne zadania. Kurde, ile mi się to... Ja pierniczę. Oddajcie Cezarowi. Udaj się do zatoki Cottonwood i popłyń barką w górę rzeki do fortu. Wow. Jest to niedaleko, więc chyba myślę, że warto to sprawdzić, ogarnąć i zobaczyć, co się dzieje. No chwila, jeszcze wyjdę raz i zobaczymy, co tym razem, bo jakąś barką musimy popłynąć, tylko nie wiem jaką. Dobra. Udaj się do Aha, do zatoki muszę jakąś siłę. Dobra, to nieważne. Dobra, tutaj lecimy. Mapa świata. Ja cię kręcę. Stacja paliw Poseidon. Ciekawe, gdzie Bractwo Stali może mieć swoje miejsce. Dobra, pójdziemy do stacji... Od stacji Poseidonu w to miejsce i zobaczymy, kto tu jest, kto tu stacjonuje. Teraz nie. O, praktycznie cały czas prosto. Czemu nie mam swoich? Jeszcze na głodzie jestem. Teraz mogę? Mogę. Okej, czyli cały czas przed siebie tak naprawdę. Może jak już będę miał na sobie ten pancerz wspomagany, nie będę dostawał tak wielkiego wpierdzielu. Przed nami widzę też jakieś potwory. Ciekawe, co one dadzą mi, jakie one mi wpierdziel spuszczą. Widzicie, przede mną tam są jacyś... A, ten już leci. Wow, 61 aż, co to za... Młody ognisty gekon. No to już nie jest młody ognisty gekon. Mięso ognistego, skóra ognistego gekona. No dobrze wiedzieć. Czyli gdzie, czyli co? Pod górę? <clears throat> Chyba tak. No, bo gdzieś z górki. Też jest taka opcja. Ja obstawiam, że chyba bardziej gdzieś... Chyba mi się wydaje, że gdzieś bardziej z górki. Chyba tutaj od tej strony by trzeba byłoby iść.
Znalazłem jakąś... Nie wiem, co to jest. Mapa Chainsa, ale... Nic nie rozumiem z tego. Mam ten nóż tego Chainsa. Ale też nie wiem... Aha, Legion. Nie wiem, o co może chodzić. Chwila, moment, chwila, moment. Niby do samego końca bym musiał iść. Park Stanowy Rancho Wiosenny chyba tak najlepiej. I dopiero wtedy w górę. Aha, dobra, bo jestem po tej stronie. Dobra, już wiem, gdzie jestem. A, dobra, ten się zajął już nimi. Kolejny się nimi zajął. Za chwilę będzie kolejny poziom, to mi się podoba. O, widać, że krętorogie tu są. O, nabijemy doświadczenia. Bardzo dobrze. No cóż, szybko żeście <laughs> zginęły. No, plus jeszcze jak mam naprawy, to mogę szybko naprawiać sobie te wszystkie bronie. Ojojoj. Ojojoj. Boli. Ło kurde, a mnie normalnie... Co to było? Uuu, to musiało boleć. Rex, wstawaj. Zbieramy sobie te... No, jeszcze przy okazji poziom wszedł. No i pięknie, naprawa. Kontynuuj. Odporność kanibal, chwila, chwila. Retencji. Aha, retencja to jest to. Poszukiwany rewolwerowiec. Nigdy nie marnujesz dobrych łusek. A 5 punktów obrażeń przeciwko broni białej, atakom wręcz. Ten prawie przyspiesza dobywanie i chowanie wszelkiej broni o 50%. No to by mogło być nawet ok. Kinezja. Tu i teraz. To by mogło być niepowstrzymana siła, szybki metabolizm. Chwila, waga ciężka, życiodajna moc. O. Whisky i wino zapewniają teraz premię do zdrowia. Aha, ale tu zaś muszę mieć to. Przetrwanie na 45 poziomie.
Szał Kujona. Paraliżująca dłoń, infiltrator. Patrzę, czy coś tu jeszcze jest dla walki wręcz. Siepacz stalowe nerwy. O, jakieś implanty nawet można. Ciężar do dźwigania. Łączy się z profitem mocny grzbiet. A właśnie. Zobaczmy, czy ten mocny grzbiet mogę jeszcze raz wziąć. Ale chyba wydaje mi się, że to można tylko raz. No, tylko raz można. Niepowstrzymana siła, tak? Chociaż ta biegłość też jest dobra. Pozwala brać czwartą umiejętność specjalną, co natychmiast podnosi jej wartość o 15 punktów. Dobra. Tam jak teraz walniemy, to ino roz. Zbieramy. Rex, wstałeś? Wstałeś. Bardzo dobrze, że wstałeś. No okej, no to lecimy do bunkru Bractwa Stali. Mnie ciekawi jedno. Gdzie my to teraz jesteśmy? Kanion Red Rock. A, Wielcy Hanowie. Kurde, jesteśmy Wielkich Hanów. Ciekawe. Wróć do pana tak i powiedz mu, że zamierza zignorować Wielkich Hanów. Ale ja nie chcę wracać do pana, tak on jest w ogóle jakiś ciulnięty wegowa. Chwila, moment, jak ja się tam... A dobra, to są Wielcy Hanowie, okej. Pytanie, gdzie może być Bractwo Stali? Tu? A tu jest Zatoka Cottonwood. Albo tu może być gdzieś Bractwo Stali. Okej, czy ja mogę z kimś tu pogadać? Wielki Han. Zadania.
I nawiąż kontakt z wielkimi Hanami. No dobra, tylko ja bym chciał z jakimś wielkim Hanem pogadać teraz. Długi dom wielkich Hanów. Ktoś tu ma imię? Papa Han, serio? Regis. O, Regis, coś tu z Wiedźmina uciekł. Karl, dobra, okej. Ja tu zapisuję. Dzięki bardzo za uwagę. No i do usłyszenia.